Witajcie kochani w ten walentynkowy dzień, dzień zakochanych, dzień cudownej energii światła, miłości. Dlatego też zgodnie z obietnicą, że będzie więcej medytacji i modlitw, właśnie chciałem zaproponować dzisiaj medytację miłości. Medytacja miłości może pomóc nam rozwinąć nasze serce, intuicję, naszą empatię, nasze połączenie z sobą samym i połączenie z prawdziwym źródłem tego, czym jesteśmy. Jeżeli zechcemy, możemy uzdrowić tą medytacją zarówno siebie, jak i swoją rodzinę, czy związek, jeżeli oczywiście jest to zgodne z wolą naszą, naszej partnerki czy naszego partnera. To jest oczywiste. Ja nazywam się Adam, jestem uzdrowicielem duchowym. Zajmuję się uzdrawianiem duchowym już od kilkunastu lat. W tym czasie pomogłem wielu tysiącom ludzi powrócić do zdrowia, zdobyć, że tak się wyrażę, ich szczęście i, prawdziw- i odzyskać ich siły. Wspomogłem wiele osób w rozwoju, w różnego rodzaju życiowych zmianach. Pomogłem też osobom powrócić do pełnego zdrowia z chorób, które były pozornie nieuleczalne. Dzisiaj chciałem się właśnie zająć energią miłości, najważniejszą energią we wszechświecie, a raczej najpotężniejszą, bo energia miłości jest podstawą wszystkiego, co istnieje. A zatem zapraszam wszystkich do medytacji miłości. Jeżeli macie możliwość, postarajcie się zapalić różową świeczkę, podgrzewacz, może być czerwona. Jeżeli nie, to białą lub naturalnego wosku, jeżeli macie. Jeżeli oczywiście macie taką możliwość, to zróbcie to. Weźcie tą świeczkę, ten podgrzewacz w ręce Potrzymajcie go chwilę, po czym zapalcie, żeby ta medytacja była także podtrzymana energetycznie. Zarówno ten płomień będzie podtrzymywał medytację, jak już nawet ją skończymy, będzie energetycznym podtrzymaniem tej energii medytacji, jak i po prostu takim symbolicznym rozświetleniem nasz, nas, naszej przestrzeni. Oczywiście nie musimy. To jest tylko sugestia. Możemy zapalić sobie kadzidło, kadzidełko jakieś właśnie różane, może o zapachu słodkich kwiatów, takie kojarzące się z miłością, z różem, czerwienią. Możecie także do tego medytacja miłości. Zapraszam, wyjaśnię, co możemy na początek do tej medytacji przygotować. Jeżeli przygotujecie już właśnie swoją świeczkę, swój właśnie kadzidło, kadzidełko różane lub świeczkę, tak jak wspomniałem, różową, czerwoną, może być ewentualnie biała lub w kolorze naturalnego wosku, jeżeli innej nie posiadacie. Może być to podgrzewacz, tea light, cokolwiek, co będzie odpowiadało energetyce tego dnia, czyli energii miłości, czystości, to bardzo wspomoże. A zatem dajmy sobie chwilę, może są osoby, które potrzebują znaleźć taki podgrzewacz, no jednak to nie była medytacja zapowiedziana, więc zapraszam, zapalcie, tak jak powiedziałem, potrzymajcie chwilę w dłoniach, może poproście Boga o błogosławieństwo, źródło, anioły, jak uważacie. To już wolna wola. To jest tylko sugestia dla tych, co by chcieli tak zrobić. Gdy już to zrobicie, usiądźcie w miejscu, które jest dla was spokojne, w którym będzie, nikt nie będzie wam przeszkadzał. Możecie usiąść w pozycji kwiatu lotosu, czyli pozycji medytacyjnej, ale możecie też równie dobrze wykonać to po prostu opierając się swoimi plecami o ścianę, o jakąś prostą rzecz, może o krzesło. Chodzi o to, żeby nasz kręgosłup był wyprostowany, a nam było w miarę wygodnie. To jest podstawa, żebyśmy po prostu mogli to kontynuować. Gdy już ustawicie się, że tak powiem, usiądziecie w swojej pozycji, zaproszę za chwilkę do rozpoczęcia medytacji.
Gdy już zrobiliście to, co powiedziałem, może zapaliliście kadzidło, może popryskaliście jakimiś różanymi perfumami, może zapaliliście lampkę, światełko, jakieś właśnie, może coś, co kojarzy wam się z miłością. Teraz, gdy już mamy odpowiednią pozycję, zaczynamy. Usiądźcie wygodnie, z kręgosłupem wyprostowanym. Jeżeli nie możecie usiąść z kręgosłupem wyprostowanym, połóżcie się lub ustawcie się w pozycji, której możecie. Teraz, gdy już usiedliście w pozycji wyprostowanej, czy to będzie pozycja kwiatu lotosu, czy jedna z proponowanych przeze mnie pozycji, weźcie głęboki oddech przez trzy sekundy wdech. Wdech, raz, dwa, trzy. Przytrzymajcie powietrze przez cztery sekundy. Raz, dwa, trzy, cztery. I wypuśćcie powietrze przez pięć sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Powtórzcie ten oddech parę razy. Trzy sekundy wdech, cztery sekundy przetrzymanie powietrza i wypuszczenie pięć sekund. To powinno uspokoić nasze ciało, naszą energię, tak żebyśmy mogli przeżyć tą medytację zgodnie z tym, czego pragniemy i czego oczekujemy. Wdech, przytrzymajcie powietrze i wydech. Wdech, trzy sekundy, przytrzymajcie powietrze cztery sekundy i pięć sekund wydech. Gdy już jesteśmy w energii medytacji, gdy już nasza, nasze ciało jest spokojniejsze, a umysł zaczyna współpracować z nim na innym poziomie, Przejdźmy dalej do medytacji. Teraz wejdźmy do przestrzeni swojego serca. Ci, którzy tego nie potrafią, zaproponu- tym, którzy tego nie potrafią, zaproponuję prostą technikę. Wyciągnijcie swoją dłoń przed siebie na wysokości swojego serca. Wyobraźcie sobie, że na waszej dłoni jest wspaniała, jasna, biała, cudowna energia. To wasza dusza. Teraz zobaczcie, jak koło waszej dłoni przy sercu, lub wyobraźcie sobie, otwiera się taki jakby wir, do którego wchodzi wasza dusza. To wasza przestrzeń waszego serca. Powinna być szmaragdowo-zielona lub różowa. To przestrzeń w stu procentach bezpieczna, chroniona, w której nic i nikt nie może wam zakłócić waszej przestrzeni. To jest wasza przestrzeń. I tylko wy możecie decydować, kogo do niej zaprosicie. Zaraz się przeniesiemy do przestrzeni, w której tylko wy i źródło będziecie mogli być obecni. Ale to za chwilę. Gdy jesteście już w przestrzeni swojego serca, możecie zobaczyć lub poczuć, albo sobie wyobrazić, jak wasza przestrzeń serca wygląda jak wielki szmaragdowy lub stworzony jakby z kryształu różowego pałac. Na górze są jakby takie łuski, które nie przepuszczają nic z zewnątrz. Chronią was. To jest wasza przestrzeń. Nic, nic z zewnątrz nie może się dostać. Chyba że sami stworzycie furtkę z jakichś waszych negatywnych energii. Tak nie ma szans. Wy jesteście w środku tego pałacu. Teraz zobaczcie, jak białe światło wypełnia waszą przestrzeń całego serca. Poproście energię źródła, energię Hiranyagarbhy, czyli waszej, waszego światła w was, żeby posprzątała brudy, może pajęczyny, może miejsca, do których nie zaglądaliście w swojej przestrzeni serca od dawna, i są po prostu zabrudzone. Potrzeba je oczyścić. Dajmy sobie chwilę, niech to światło zadziała. Wyobraźcie sobie, jak cały torus waszego serca, przestrzeni waszego serca jest oczyszczony. Wy napełniacie się cali białą energią, energią czystej, czystego światła. Zobaczcie, jak to światło otacza was, cały, wypełnia każdą waszą przestrzeń, zarówno na zewnątrz was, jak i w środku was. W tym świetle nie może przetrwać nic, co jest ciemne, nic, co was blokuje, nic, co was niszczy, nic, co was próbuje w jakikolwiek sposób, w jakikolwiek sposób osłabić, coś zabrać. To nie ma szans tutaj istnieć. Teraz jesteście otoczeni, jesteśmy otoczeni białym światłem źródła, które wychodzi prosto z naszego serca, z torusu naszego serca, naszej przestrzeni, serca. Teraz za pomocą złotej linii Hiranyagarbhy połączmy się z sercem Gai. Linia ta biegnie niżej do ziemi, przechodzi przez całe wszystkie przestrzenie ziemskie. Jest złota i chroniona. Do, przechodzi przez wnętrze ziemi i dociera aż do samej Gai, do ducha ziemi, gdzie łączy się z jej sercem, w którym mamy swoje, że tak powiem, ziemskie źródło. Gaja zawsze nas wita, jest wspaniała, ma kok zrobiony z kryształu, włosy kryształowe, a jej serce to kryształ bijący wszystkimi kolorami. Połączmy się z nim. Posłuchajmy jej bicia. Bicie jej serca jest spójne z pradawną mantrą, Gayatri mantrą. Om Bhur Bhuva Svaha Tat Savitur Varenyam. Bum, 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 bum. To rytm ziemi. Możemy go poczuć z dźwiękiem właśnie tej mantry, albo po prostu poczuć, jak serce ziemi uderza, a z każdą falą uderzenia jesteśmy coraz bardziej czyści i wszystko, co negatywne, natychmiast od nas zostaje odłączone. Teraz, cały czas będąc w przestrzeni naszego serca, Hiranyagarbą, do góry połączmy się ze, z sercem źródła, z którym zawsze jesteśmy połączeni, ale odnówmy to połączenie, oczyśćmy je po prostu. Tak to nazwijmy. Oczyśćmy tą złotą linię, ten złoty włos, który łączy nas z energią źródła. Poczujmy złotą energię źródła. Możecie poczuć ją z dźwiękiem Om, który łączy się z pradawnym dźwiękiem ziemi, tworząc świętą przestrzeń w nas samych, dzięki której jesteśmy w pełni chronieni i czyści. Teraz wyjdźmy ze swojego pałacu przestrzeni serca do troistego płomienia naszego serca. Każdy z nas je ma, każda istota z duszą ma ten troisty płomień. Jest to płomień, który wygląda jak różowo-niebiesko-żółty płomień, który łączy się w efekcie końcowym w jeden biały płomień. Płomień Hiranyagarbhy naszego serca. Tutaj w tym miejscu nie może być nikogo prócz nas i źródła. Jakakolwiek istota, która w tym momencie jest z nami oprócz źródła, nieważne czy jest światłem, czy jest ciemnością, zakłóca nas. Musi stąd odejść. To jest święta przestrzeń tylko nasza i źródła. Teraz poprośmy, teraz poprośmy anioła Hamuela i archanioła Ham, Haniela. Poprośmy anioły różowego promienia, żeby przez różowe promienie swojej świętej jam jest obecności oczyściły nas, uzdrowiły nasze emocje, nasze serce, aktywowały prawdziwą miłość, którą jesteśmy. Miłość do siebie i miłość do innych. Prawdziwą, niezmąconą, nienaiwną.
Prawdziwą miłość, którą od zawsze byliśmy. Tą, którą jesteśmy. Poczujcie różowe światło promienia Archanioła Chamuela, Haniela, aniołów różowego promienia boskiej miłości. Tej energii nie da się porównać z czymkolwiek innym. Jeżeli jej nie poczujemy, nie jesteśmy w stanie jej zrozumieć. Tylko przez to, że ją poczujemy, możemy zrozumieć, czym ona naprawdę jest. Tu na ziemi mamy różne rodzaje miłości. Tam jest po prostu miłość. Poczujcie tę miłość, która nie zna początku ni końca, która was oczyszcza, uzdrawia was, wasze rodziny, wasze może związki, jeżeli tego potrzebujecie. Wyślijcie ją tam, poproście o to. To ten czas, gdzie możecie to zrobić. Możecie uzdrowić nie tylko siebie, ale swój związek, swoją miłość. Może rodzinę, jeżeli jest to zgodne z sercem, zgodne z miłością, zgodne z rozwojem. To jest ten czas, kiedy możecie tego dokonać. Może poczujecie zapach róży, różowych kwiatów. To też jest możliwe. Poczujcie miłość. Miłość, która jest wszystkim. Pobądźcie w tej miłości tyle, ile chcecie. Tyle, ile jest potrzebne. Nie przyspieszajcie. Pozwólcie, żeby ta miłość działała. Ten promień różowy boskiej jam jest obecności, niech zadziała z was, przez was, wokół was. Niech działa. Pozwólcie mu działać. Tam, gdzie tego zapragnęliście, czy to w was, czy może w waszych rodzinach. Poczujcie, przez chwilę pomilczmy. To bardzo ważny etap tej medytacji.
Jeżeli chcecie pobyć dłużej w tej medytacji, oczywiście zapauzujcie film w tym momencie, jak się skończy. Natomiast jeżeli czujecie, że już jesteście napełnieni miłością, różowym światłem, możecie poczuć się lekko, w cudownym stanie takiej miłosnego uniesienia. To efekt tej medytacji. Może tak się udać. Może tak się stać. Jeżeli tak się stanie, poczujecie prawdziwą miłość od źródła. Tylko wtedy ją zrozumiecie, gdy ją poczujecie. Jeżeli nie, ta medytacja jest w stanie uzdrowić tę energię, emocje. A teraz weźmy głęboki oddech. Powróćmy do pałacu swojego serca, swojej przestrzeni serca. Podziękujmy źródłu, podziękujmy Gai, podziękujmy aniołom różowego promienia za ich obecność, za ich pracę, za ich pomoc. W przestrzeni swojego serca możecie zostać tyle, ile chcecie. To wasza przestrzeń. To jest medytacja. Będzie zaraz zakończona. Możecie ją odtworzyć w dowolnym momencie czasu, w dowolnej chwili. Zawsze jest napełniona miłością, światłem i służy tylko dla miłości i światła. Jeżeli chcecie z niej korzystać, możecie korzystać z niej, kiedy tylko poczujecie taką potrzebę. Otwórzmy oczy, jeżeli mieliśmy zamknięte, jeżeli robiliśmy medytację z otwartymi oczami. Weźmy kolejny głęboki oddech, żeby uziemić się. Powróćmy do tu i teraz, do chwili obecnej. Jeżeli czujemy, że za mocno, że tak powiem, emocjonalnie odlecieliśmy, to poprośmy o uziemienie. Natychmiast Gaja, źródło, uziemią naszą energię, żeby ta wysoka energia miłości nie zrobiła nam żadnej krzywdy i żeby zakorzeniła się w nas na stałe.
Teraz ja Wam wszystkim dziękuję za udział w medytacji. Dziękuję, że jesteście, że wspieracie mój kanał, mnie samego, łapkami w górę, subskrybu- subskrybujecie mój kanał, komentujecie. Dziękuję, że jesteście. W razie potrzeby kontaktu pod filmem macie mail. Ja dziękuję Wam jeszcze raz. Z Wami był Adam. Do zobaczenia. Pa.